Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj nowa Kia Sportage 1.6 turbo, benzyna 150 koni z automatem 7 DCT, wersja BusinessLine w kolorze Wolf Grey. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage, czyli nasz bestseller, powraca w odświeżonej wersji. 1.6 turbo, benzyna 150 koni z automatem 7 DCT, 250 Nm momentu obrotowego i przyspieszenie od 0 do 100 na poziomie 9,4 sekundy. Wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise w kolorze Wolf Grey. Trochę czekaliśmy, aż ten kolor zostanie udostępniony do wszystkich wersji wyposażenia i proszę bardzo, chyba warto było czekać, bo wygląda obłędnie. Wersja BusinessLine, czyli trzecia wersja w cenniku. Inteligentne, adaptacyjne reflektory full LED, dynamiczne powitanie, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Czujniki parkowania przód, tył oczywiście. Dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu, hamowanie autonomiczne felgi 18 cali. Pakiet Drive Wise, czyli kamery 360, obraz z kamer pod lusterkiem jako obraz z martwego pola. Monitoring ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. No i wersja BusinessLine poliftowa. Już w standardzie dostała podświetlane klamki. To każda wersja, natomiast wersja BusinessLine poliftowa w standardzie dostała skórzaną tapicerkę. Tu akurat wersja z jasną tapicerką. Też fajnie to wygląda. I muszę Wam powiedzieć, że tu jak się nawet głowę zajrzy do środka, to czuć w powietrzu zapach tej skóry. Wykończenie wersji BusinessLine. Wszystko wykończone na miękko. Pełna elektryka. Cyfrowe zegary. Zakrzywione pod jedną taflą szkła, nawigacja CCNC. Nawigacja oczywiście z dostępem do internetu, z usługami Kia Connect. Wielofunkcyjna kierownica podgrzewana, tutaj aktywny tempomat, drugi poziom asystenta pasa ruchu. Dwufunkcyjny panel, za chwilę go sobie pokażemy. Selektor zmiany biegów Shift by Wire, ambientowe oświetlenie. Podgrzewane fotele, wentylowane fotele, podgrzewana kierownica, czyli tak jak powiedziałem, względem przedlifta wersja BusinessLine poliftowa ma już tapicerkę skórzaną i wentylowane fotele, czyli został dołożony tutaj pakiet premium. Zamsz, skóra.
Fotel regulowany elektrycznie. Kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia, dzielona na trzy części. Można środkową część złożyć tak, żeby przewieźć coś dłuższego lub rozłożyć podłokietnik. Dwa uchwyty na kubek. USB-C do ładowania urządzeń przenośnych, USB-C do ładowania urządzeń przenośnych tutaj, nawiew dla pasażerów z tyłu, kieszenie w oparciach. Tutaj za zagłówkiem miejsce, żeby sobie coś zawiesić. Sufit w wersji BusinessLine szary. Tylne siedzenia, skrajne podgrzewane, mamy trzy poziomy podgrzewania. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera lub z poziomu klapy można ustawić wysokość otwierania i to, że będzie się automatycznie otwierała po podejściu z kluczykiem do samochodu. Dwupoziomowa podłoga, bagażnik 591 litrów. No i fajnie, bo koło dojazdowe jest. Może dojazdowe, już nie ma co narzekać, to i tak uważam jest luksus. Czyli Advanced Driving Assistance System, czyli to są po prostu komputer, który obsługuje systemy wsparcia kierowcy. Nie jest to nic nowego, ale zostało chyba umiejscowione w nowym miejscu i dlatego zwróciło to naszą uwagę. Gniazdo zapalniczki, składanie oparć i roleta. Fajnie, bo tutaj mamy prowadnice, które pozwalają nam bezkolizyjnie ją zaciągnąć. Kamera jest w tym miejscu. Tutaj mamy światło cofania, kierunki w lampie. Felgi aluminiowe 18 cali, 235 55 R18, opona Continental. Oczywiście z tyłu szyby przyciemniane. Dużo miejsca na nogi, dużo miejsca nad głową. Myślę, że każdy tutaj powinien znaleźć wygodną pozycję dla siebie. Fajnie, bo wyeliminowano piano black stąd. I też przyciski na klamkach do otwierania i zamykania. Fotel pasażera regulowany elektrycznie, podgrzewany, wentylowany, wygodny, dobrze wyprofilowany. Deska miękka, tutaj ambientowe oświetlenie, kolor można oczywiście zmienić tu również. Schowek.
Wersja BusinessLine poliftowa oprócz pakietu premium, tak to nazwijmy, czyli skórzanej tapicerki wentylowanych foteli, otrzymała również head-up display i cyfrowy kluczyk 2.0, czyli po sparowaniu smartfona z samochodem ten smartfon będzie nam służył, zastąpi nam fizyczny kluczyk. Tutaj otwieranie, zamykanie klapy bagażnika, ręczny albo postojowy. 1.6 turbo, benzyna 150 koni z automatem 7 DCT. Drugi poziom asystenta pasa ruchu, tryby jazdy. W przypadku silnika benzynowego mamy do wyboru Eco, Normal, Sport. Kamera 360, dynamiczne linie. Tutaj rzut z góry, tu informacja z czujników. Polift otrzymał również czujniki boczne. Te dwie strzałki to jest informacja z monitoringu ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. Oczywiście czujnik martwego pola oprócz obrazu z kamer pod lusterkiem, czyli Blind Spot View Monitor. Ma również informację, kontrolkę w lusterkach. Head-up, czyli wszystkie najważniejsze informacje w zasięgu wzroku. Kamera wsteczna i tu można zmienić widok. Taki widok 3D. I kamera przednia. Tutaj również można wybrać widok. Tutaj. Indukcyjna ładowarka. Podgrzewany fotel, wentylowany fotel. Podgrzewana kierownica, selektor zmiany biegów, czyli przez przekręcenie wybieramy bieg. Parking przez wciśnięcie przycisku. Asystent zjazdu z górki. Wyłączenie start-stopa. Czujniki parkowania, włączenie kamery. Można również ją włączyć w trakcie jazdy. I autohold. Autohold zapamiętuje. W sensie system zapamiętuje, że jest włączony. Czyli jak go raz włączymy, zawsze będzie włączony. No i włączony autohold jakby powoduje, że każdorazowe wyłączenie samochodu po wyłączeniu będzie nam się zaciągał hamulec postojowy, ręczny.
Dwufunkcyjny panel. Fajnie, bo to zostało odłączone, czyli klikanie tutaj w tym małym prostokącie nie powoduje przejścia całego wyświetlacza w temperaturę, klimatyzację. Home, czyli panel startowy, YouTube, rozrywka, gry, oczywiście po opłaceniu abonamentu. Chociaż szczerze mówiąc nie udało mi się jeszcze rozgryźć, ile ten abonament kosztuje, bo nie jest to wcale takie czytelne w Kia Connect. Oczywiście po kliknięciu wiadomo, że po zaparkowaniu trzeba aktywować usługę, czyli nie teraz w testówce aktywowałem, natomiast po kliknięciu tej ikonki odsyła nas, kod QR odsyła nas do Kia Connect Store. Lusterko oczywiście fotochromatyczne, system e-call fajny. Cena prezentowanego egzemplarza, czyli wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise z dopłatą za lakier metalizowany, to jakieś 185 tysięcy złotych. Wiadomo, przed rabatem. Ale samochód zdecydowanie jest dobrze wyposażony. Fajnie, bo ma inteligentne, adaptacyjne światła. Fajnie, bo ma skórzaną tapicerkę, wentylowane fotele head-up, elektryczną klapę bagażnika. Więc naprawdę dużo fajnego wyposażenia. No i egzemplarz dostępny od ręki. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. No i co? Do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się. Jeszcze z przodu.
Kia, movement that inspires.